Cześć! Wybraliśmy się na spacer do pięknego parku w Rugby. Do Rugby ogólnie zawitała już wiosna. Jest ciepło, jest po kilkanaście stopni ostatnie dni. Nie ma jeszcze słońca, ale zazwyczaj w południe wychodzi, więc mam nadzieję, że dzisiaj też wyjdzie słoneczko. Dzisiaj po południu mam w planie trochę popracować, więc dlatego wybraliśmy się teraz na spacer, żeby się przewietrzyć, żeby skorzystać również z tego pięknego dnia, ponieważ, tak jak mówiłam, mamy ostatnio bardzo ładną pogodę. I też chyba potrzebowałam trochę też może przejść się w jakieś inne miejsce, zrelaksować swój mózg, <laughs> trochę będąc w jakiejś innej przestrzeni, więc dlatego wybraliśmy się dalej, ale do bardzo pięknego parku. Znaczy, ten park nie jest aż tak daleko od naszego domu, bo to jest tylko może jakieś 15 minut pieszo. Ale wybieram inny park zazwyczaj na nasze spacery z tego względu, że w tym akurat nie można spuszczać psów ze smyczy, więc wybieramy takie parki, gdzie Lara może trochę się wybiegać na przestrzeni.
Wybieram się również do sklepu z Bubble Tea, dla których robię social media, ponieważ chciałabym zrobić kilka zdjęć, jak pies jest w środku u nich, ponieważ oni są pet friendly i potrzebują trochę kontentu takiego, aby pokazać ludziom, że chętnie można do nich wpaść i posiedzieć ze zwierzakiem. Także zobaczymy, co nam się uda dzisiaj zrobić i czy będą otwarci, bo jest jeszcze troszkę wcześnie i oni dopiero otwierają od 10:30, ale czasami przychodzą wcześniej, więc mam nadzieję, że będą wcześniej i idziemy zobaczyć. Niestety ich nie było, więc wracamy już do domu.
Hello. How are you? I'm good, I'm good. Can we? Open. Come in.
Oh, okay.